Hej, siemano, z tej strony Edzzi, jesteśmy na kolejnym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy na <clears throat> drugim odcinku z naszego nowego snapa. No i generalnie pograłem trochę poza odcinkiem, może w wiosce się za wiele nie zmieniło, ale no trochę się zmieni zaraz, bo w sumie zaraz do wszystkiego przejdziemy. No ale co, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem. I co, dziękuję za taki pozytywny odbiór filmów i lecimy z odcinkiem. Dobra, więc zbliżając się do naszych rzeczy, zauważyłem, że tu jajko leży, a to mniejsza o to. Mamy tak, w naszej skrzynce pojawiło się 24 diamenty i się pewnie zapytacie, skąd ty żeś to wziął, a ja już wam do was śpieszę. Kopałem diamenty, między innymi dlatego mamy dzień 10. Kopałem diamenty, no i pokopałem sobie trochę właśnie tym motokilofem tutaj, jeszcze wcześniej żelaznymi, trochę żelaza, no w sensie jakieś trochę tutaj rzeczy powstało, ale co ja mogę powiedzieć? Z tych diamentów na razie nie będę robił armora, tylko sobie zrobimy, o proszę bardzo, 1, 2 i 3, 1, 3, 4, pyk. I możemy sobie w sumie <clears throat> resztę armoru dorobić, tylko trzeba dwa diamenty zostawić, 3 zostaną idealnie, więc możemy sobie to podmienić na to. I brakuje nam miejsca w skrzynce, jak widzę. Dobra, to też trzeba możemy wywalić, pyk. No i mamy w sumie tyle oto rzeczy, to też mogę wywalić. I w sumie nie wiem, co jeszcze mogę wywalić, to mogę wywalić i będę sobie miał wszystko. No i trochę się zmieniliśmy <laughs> od początku odcinka, a się zaczął odcinek minutę 45 temu. I tak, co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku chciałbym sobie tutaj trochę wioseczkę ogarnąć. Między innymi na przykład zająć się tym portalem w sumie trochę, bo on tutaj trochę zawadza na wioseczkę. No i mi się to tak nie podoba zbytnio, że on tu tak trochę zawadza tą wioseczkę, więc myślę, że sobie to wszystko stąd zlikwidujemy. Zakopiemy, myślę, że też te cave'y. No i się tak też zastanawiałem w ogóle, gdzie sobie bazę wybudować. No i jak tak sobie myślałem, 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 to albo tam, przy tamtej górce, albo faktycznie tutaj w tej dolince, co tutaj w poprzednim odcinku żeśmy patrzyli tutaj na tą dolinkę. O właśnie, aha, super. O właśnie tutaj gdzieś w tej dolince. Aczkolwiek tutaj jest trochę dalej od wioski, a tutaj by też można było, jakbyśmy to wycięli, też jakieś fajne, myślę, że miejsce tutaj w tej ścianie, na przykład można było jakąś farmę trzciny małą, automatyczną zbudować czy coś, więc oczywiście tutaj by było trochę miejsca na jakieś właśnie tego typu rzeczy, więc nie chcę tego miejsca zajmować, a też tu taki może jakiś park powstanie w przyszłości, jeszcze nie wiem co dokładnie, na pewno widzę, że ta ścieżka tutaj tak nie może być, bo przecież mnie za chwilę coś trafi. No i będzie trzeba też z tymi ścieżkami zrobić, ale <clears throat> do tego w sumie przejdziemy dopiero w przyszłości, jak będziemy się zajmować grubiej tą wioską.
No grubiej może tak niekoniecznie pasuje. Ale jak się będziemy tą wioską zajmować, to myślę, że w przyszłości to wszystko ogarniemy, a my tymczasem myślę, żebyśmy mogli się w tej górze wybudować. No i ja tak nawijam sobie czas nieprzyzwyczajony, ale to dlatego, że ta seria będzie miała trochę mniej cięć, myślę, żeby to była też taka seria survivalowa, classic survival i w ogóle wiecie, o co chodzi, mam nadzieję. Więc myślę, że pierwsze zajmiemy się usunięciem tego portalu, bo totalnie jest nam zbędny tutaj ten portal. Nie chcę nic mówić, ale niestety tak jest, no bo nie oszukujmy się, ja tego portalu nie potrzebuję. Oj, możemy sobie wziąć te rzeczy, widzicie? Widzicie, znalazłem skrzynkę za darmo i możemy sobie te wszystkie rzeczy wziąć. Też farma trzciny by się przydała. No trochę rzeczy jest do zrobienia, znaczy taka na razie manualna farma trzciny i myślę, żeby było w sumie git, tak patrzę na to, no byłoby chyba w sumie git, tak mi się coś wydaje, jakby zrobić farmę trzciny też jakąś w niedalekiej przyszłości, ale na razie na pewno bym się zajął trochę tutaj tym terenem. Między innymi ta trawa mi się tutaj zbytnio tak nie podoba. Tu nie ma tej trawy za dużo, ale tutaj to trzeba trochę zrównać, myślę, że... Nie wiem, czy to jak będziemy bardziej zrównywać, czy raczej tak zostawimy. Myślę, że ten poziom by trzeba było cały skopać i by było git, ale to najpierw chyba by trzeba było też te drzewa skopać, tak coś mi się zdaje. No trochę roboty faktycznie będzie, ale myślę, że fajnie to sobie tutaj wszystko będziemy projektować w niedalekiej przyszłości, więc no myślę, że też jakieś live'iki za niedługo powstaną z tej seryjki, no bo w sumie czemu by nie, jak ze Snapika zawsze były live'y, no to można zawsze oczywiście porobić live'y. <laughs> I w ogóle jak ja to nagrywam, to trochę w Minecrafta nie grałem, więc tak trochę czuję się, że mi się tak super gra, bo dawno nie grałem. W ogóle po co ja te F3 włączyłem? Nie wiem po co, ale dobra, ale na pewno widzę, że tutaj trochę będzie trzeba ten ścieżkę może jakoś ten coś zrobić. Nie wiem, jeszcze zobaczę w sumie. Ale na pewno widzę, że to trzeba zrównać. I może w następnym odcinku byśmy się trochę enchantem jakimś zajęli czy coś, bo w sumie tak enchant to też by nam tutaj siadł w sumie, nawet fajnie myślę. No, przekonamy się, widzę. Przekonamy się, co będziemy robić w następnym odcinku. Na pewno wiem, że Enchanting Table możemy zrobić parę książek, może by nawet też dało radę zrobić coś w sumie. Mamy jedną książkę, <laughs> tak niekoniecznie parę książek by dało radę zrobić. Mamy jedną książkę, więc tak, no tak, tak niezbyt trochę, tak niezbyt trochę. Ale na pewno musimy trochę tą górkę sobie ściąć, zobaczyć, jak to tu wygląda, więc trochę wycinania mnie tu czeka. Ja myślę, że wam albo to wytnę po prostu, albo przyspieszę, nie wiem jeszcze, ale okej.
<laughs> I to drewno, co się uchowało w ogóle. No tu jest trochę żelaza, jak widzę. Okej, to w sumie mogę wykopać. W sumie, czemu nie wziąć? Czemu nie wziąć? Jak dają, to trzeba brać. Jak biją, to trzeba uciekać. Tyle. <laughs> Jak to zawsze powtarza staropolskie powiedzenie. Jak dają, to trzeba brać, jak biją, to trzeba uciekać. Nie wiem, czy ktoś z was słyszał, ale jeżeli słyszeliście, no to napiszcie w komentarzu masło. Nie, dobra, może lepiej nie. Napiszcie w komentarzu miód. O, miód napiszcie. Miód się pisze tak, my i u d. O, proszę bardzo. Dobra, cave'a się trochę szybko pozbyliśmy. No i myślę, że teraz będę te drzewa wycinał, bo w sumie nie mam zbytnio innej rzeczy teraz do roboty, bo żeby zacząć cokolwiek, jakąś bazę projektować, to musimy te wszystkie drzewa stąd po prostu wyciąć z tej góry, żeby zobaczyć, czy w ogóle się opłaca tworzyć bazę, czy nie, czy może na przykład gdzieś tu. <coughs> Sorka, czy może nie wiem, gdzie jeszcze. No więc to musimy trochę tutaj pomyśleć, na pewno też to bym sobie skopiował, bo to mi się tu nie podoba, takie wzniesienie takie niepotrzebne tu jest, widzowie. Więc na pewno sobie musimy zobaczyć, czy ta górka się nadaje, co na to, co chciałbym zrobić. No i ogólnie takie te rzeczy, pierdoły jakieś małe, no to tam po prostu dajcie mi chwilę, ja też te płotki poniszczę, bo to się nam tutaj też totalnie nie przyda, bo nie widzę to, żeby to miało jakiś większy sens użycia. Dobra, idziemy spać, trochę ogarnąłem górę. I tak, prezentuje się to tak w sumie. I powiem wam tak, w sumie dość spoko. Myślałem, że wejście do naszej bazy zrobić tam. A tu jak coś, to można by coś było zrobić. W sensie baza będzie pod ziemią. Baza będzie pod ziemią. I będzie dość fajna w sensie. No, tam zrobimy sobie jakieś takie farmy, myślę. Takie strefy jakby przedzielimy, coś takiego. Nie wiem, wpadnijcie do Wojtfrexa, on też tam kiedyś na filmie pokazywał. Miał coś taką też fajną bazę na swoim snapie, to tam myślę, że odnajdziecie, jak pokazywał tą bazę, czy coś tam. Wiecie, to myślę, że na spokojnie odnajdziecie, bo to na jego starym kanale jest, ale myślę, że na spokojnie odnajdziecie. Piszcie sobie Woj3x Games w YouTube'a, to myślę, że sobie odnajdziecie na spokojnie jego bazę. No i tak, no to właśnie mówię, trochę się tutaj namęczyłem, żeby te parę drzewek wywalić stąd, bo niektóre były takie, wiecie, totalne kolosy, kurde, takie totalne kolosy. Takie, że nie wiem, takie, że nie wiem, takie, że... No trochę się trzeba było natrudzić, może tyle po prostu wystarczy, żeby to skomentować. I co? Myślę, że wejście mogłoby tutaj powstać. Na razie będzie to jako tako takie, jakby to powiedzieć, pojedyncze po środku, ale później zrobimy takie większe. Dobra, i daj mi trochę tutaj tego drewienka, bo chciałbym to jakoś fajnie zaprojektować to wejście. Dobra, na pewno byśmy sobie zrobili coś takiego.
Tutaj taką skopkę myślę, żebyśmy sobie zrobili. Dobra, taką skopkę, taką totalną skopkę, taką wiecie, taka prowizorka milion totalna. Ale chcę, żeby to z zewnątrz fajnie wyglądało, więc pyk. Dobra, skopka, takie coś, dobra. Pyk, pyk, pyk. I może tutaj taka jakoś, o, tak, żeby się to trochę w podłogę wbijało. O. To już zaczyna fajnie wyglądać. Aha, tylko czekaj. Dobra, pyk. Dobra, takie coś, takie ala coś. Tutaj trochę może jakichś schodków, trochę jakichś slabiksów by weszło. Myślę, że tu u góry, o, czekajcie, tutaj, o. Schodek. O nie, dobra. Tutaj slabiksy by ewidentnie pasiły może. Okej. I tutaj jakieś takie, o. Tutaj teraz tak. I tak. To nawet fajnie wygląda w sumie. Tutaj byśmy sobie jeszcze te fensy dali. O. Piu. No mi się podoba, widzowie. Takie, na taką totalną prowizorkę, jaką zrobiłem, to mi się podoba, no. Totalna prowizorka, ale mi się podoba. No i tutaj ścieżeczkę sobie normalnie dociągnąć, no nie? I myślę, że będzie spoko. Te liście przeszkadzają bardzo, jak widzę. Dobra. Nawet villager tu przyszedł mi pogratulować pięknego domku. No cieszę się, villager, że ci się podoba, ale nie będzie twój. <laughs> Dobra, więc w sumie spoko, więc w sumie spoko, więc w sumie spoko. Dobra, no i teraz by trzeba było tylko zrobić faktycznie tam skopkę tutaj w dół. No, ale to bym potrzebował też sobie potem wodę jakoś rozlać. Do góry, albo jakoś w ogóle wyjść do tej góry by się przydało, więc zastanawiam jeszcze jak. Ale no na razie nie mam zbytnio pomysłu. Na pewno tutaj też, na pewno wiecie co, no to ja wiem, co na razie ogarniemy. Na razie ogarniemy to jakieś wyjście porządne do góry i tyle. Bo nie, to tak nie może być. Bo wyjście do góry musimy zrobić jakieś, żebym dał radę jakoś wyjść normalnie i sensownie. A nie, żebym musiał jakoś problematycznie tutaj wychodzić. Tylko potrzebowałbym sobie trochę jeszcze slabiksonów zrobić. Okej. Czekaj, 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 czekaj. Sorry, że się nie odzywam, ale zastanawiam się, jak to zaprojektować w sumie, ale myślę, że tak będzie dość dobrze. Okej.
Myślę, że tak będzie dość dobrze. Myślę, że tak będzie dość dobrze. Pyk, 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 pyk. No i ta ścieżka tu nie musi zawijać na okrągło, tylko teraz fajnie tutaj będzie się wpasowywała w klimat ta ścieżeczka, pyk i tutaj pyk. No i fajne, fajne wyjście, tutaj jakoś coś dodać z boku, myślę, i będzie spoko. Takie jakby takie trochę smooth wyjście, ale mi się podoba w sumie, mi się podoba. No i też tutaj to będziemy musieli sobie trochę ściąć, myślę, że te filary sobie na pewno zniesiemy, a ja po prostu tutaj rozstawię parę pochodni z tej strony i z drugiej, żeby po prostu się świeciło, bo to na pewno więcej da niż te cztery pochodnie w jednym miejscu, to na pewno więcej da niż. Znaczy, cztery pochodnie w różnych miejscach na pewno dadzą więcej niż cztery pochodnie w jednym miejscu. O to mi chodziło właśnie, żeby takie coś, takie zdanie sformułować. Dobra, pyk, to sobie możemy odłożyć i myślę, że będzie, myślę, że dość git. Tylko patrzę, czy jeszcze mamy jakiegoś dirta, ale chyba nie mamy. Nie mamy dirta ewidentnie. Dobra, jeszcze tym portalem by się trzeba było zająć, ale to już to fajnie wygląda. Dobra, to wiecie co, pójdziemy sobie tam troszkę, może tam dalej i sobie weźmiemy troszkę dirtu. Myślę, że będzie to jak najbardziej odpowiednia rzecz do zrobienia. I w ogóle <clears throat> tutaj też jakiś fajny terenek widzę. No. Powiem wam, że fajne tereny się tu wygenerowały. Fajne, fajne, fajne lasy, fajne takie te wzniesienia, zniżenia. No kurczę, powiem wam, że mi się bardzo to podoba osobiście i seeda wam jeszcze co prawda nie podałem, ale jak zasłużycie, to może wam podam za niedługo. No może się zastanowię i może wam podam za niedługo seeda tego świata. Jest totalnie randomowy. Jest to seed wzięty, nie wiem, dwa seedy wygenerowałem, czy trzy i stwierdziłem, że w sumie ten mi się podoba, bo blisko wszystko, to możemy pyk lecieć z seryjką i zaczynać startować pięknie, perfekto, elegancko, high, sobie, dokładnie tak, że możemy zaczynać. No. Dobra, więc tutaj sobie szybciutko trochę podrównamy ten teren, tak, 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 tak. Tutaj sobie dorobimy ścieżynkę, pyk, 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 pyk. Okej, dobra. No i w sumie tak się to prezentuje. Jak dla mnie mi się bardzo podoba. <clears throat> Dobra, możemy się jeszcze skakać tam na dół trochę. Tylko potrzebujemy wiadro wody na pewno jeszcze. Pewno jeszcze bym potrzebował wiadro wody, żeby potem się jakoś wydostać na górę może. Tylko czy ja mam wiadro wody? Ja nie mam wiadra wody chyba. No nie mam wiadra wody, niestety wiadra wody nie mam. A obsydian mam, no nie. W ogóle ja wiem, czemu ten obsydian mam wykopany, bo Bo wykopałem go, bo woda była rozlana przecież, a ja jeszcze wody nie brałem żadnej do wiaderka. No, niestety tak to już wyszło. Przeciwnik oberwał, ale dobra, bo tą wodę będzie trzeba później rozlać. Ej, wiecie co? Ja mam pewien pomysł. Albo dobra w sumie. Chciałem zawołać moją drugą premkę, ale stwierdzam, że dobra, kichać to wydostaniemy się jakoś. Dostaniemy się jakoś. Aha, tylko jakiś pochodnie mi się przydaje. O, dobra, to w sumie mamy pochodnie. Dobra. Aha, tylko nie wiem, czy to nam coś da. Chociaż może nam da. Może coś nam to da, dobra. Pyk, pyk. Nie wiem, tak na 45. Bo na 40. A tu cave jest jakiś. To jest mineshaft, widzowie, yeah. No dawaj ten 45 tyle. Dobra, no to już my się do mineshafta dokopiemy toć. No i tutaj będzie nasza baza, no. To wiecie co, to bym się podwyższył może. Podwyższyłbym się tak trochę, dobra. To chodźcie, podwyższymy się na 50. 50 będzie bezpieczniejsza może. Nawet w sumie. Dobra, i teraz jest sprawa taka, że te pochodnie się nie zaleją, jeżeli będę dobrze wodę stawiał. No właśnie. Pyk. Pyk, okej. Okej, no trochę nam to zajmie, coś tak czuję, wypłynięcie stąd. Ale damy radę, myślę. Trochę dłuższy film będzie, ale myślę, że i tak będzie spoko. Bo z serii z filmy ta. Filmy z serii Snapa zawsze były dłuższe, dobra. To będzie trzeba jeszcze trochę tutaj ogarnąć, może jakiegoś drewna z brików czy coś, ale na razie jest ok w sumie. I nie mam zamiaru tego zmieniać. Tutaj podłogę trzeba jeszcze zrobić. O, i tu, i tu. Pyk, pyk i pyk. Nie z tej strony miały być drzwi, tylko z lewej. Pyk. Aha, czekaj, jestem debilem. O, pięknie, a to mówię, ogarniemy później. No i co? Nie, nie. Pewnie jak się teraz podbuduję, to zniknie, no nie? A jednak nie. Dobra, no więc co? To by chyba było na tyle w sumie z dzisiejszego odcinka, tak coś mi się wydaje. Tutaj sobie możemy jeszcze ścieżkę dorobić. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. I pyk. I tutaj nasza wioska zaczyna trochę powstawać. I co? Myślę, że ja też coś ogarnę poza odcinkiem, myślę, czy coś tam. No a my tymczasem w sumie by fajnie było iść spać, więc jeszcze się prześpimy i myślę, że będziemy kończyć odcineczek. Nie wiem, kiedy wy go oglądacie, bo w sumie ja to nagrywam troszkę wcześniej, zanim wy to oglądacie, więc jeszcze nie kalkulowałem. No ale co, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem. No i co, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, do zobaczenia już wkrótce i siema!